Jest osiemnasta trzydzieści, Łukasz Miąsik. Dzień dobry Państwu, czas na najważniejsze informacje dnia. Zapraszam na aktualności. Euro dwa tysiące czternaście, czyli dziesięć lat w Unii.
Przedtem Polska była całkowitą białą plamą przy, przy tym. Po prostu jest super, że jesteśmy w Unii Europejskiej.
Marsze, wiece, pikniki. Tak się święci pierwszego maja.
To jest tradycja, a tradycję powinno się pielęgnować i szanować.
Nakręceni na filiżanki. Miasteczko trochę bardziej wesołe.
Szkoda, że samoloty dzisiaj są zamknięte, bo to też pamiętamy z dzieciństwa, ale są inne. Spróbujemy wszystkich na pewno.
Tort europejski pokrojony. Dokładnie dziesięć lat temu Polska wstąpiła do Unii Europejskiej. Śląskie chwali się tym, jak przez dekadę zmienił się obraz miast i wsi regionu. W Chorzowskim Parku trwa największy w województwie piknik. Dzień Otwartych Funduszy Europejskich. Śledzi Marek Durmała. Marku, powiedz, jak mieszkańcy regionu świętują europejskie dziesięciolecie?
Bawi się z całą pewnością bardzo, bardzo głośno i bawi się bardzo dobrze. Nieprzypadkowo właśnie w Parku Śląskim. dziesięć lat minęło jak jeden dzień. Dziś warto się zatrzymać chociażby na chwilę. Dziś dzień otwarty funduszy europejskich. Dzień, w którym te wszystkie inwestycje, które zostały zrealizowane dzięki unijnym środkom, możemy podziwiać, możemy oglądać i możemy uświadamiać sobie, jak bardzo zmieniła się Polska. To miejsce, w którym też jesteśmy, także się zmieniło, o czym warto przypomnieć, bo przecież jeszcze w latach dziewięćdziesiątych Wojewódzki Park Kultury i Wypoczynku niestety przegrywał walkę z czasem, był niedofinansowany. Powoli się zmienia. Przykład chociażby Elki, kolejki krzesełkowej. W latach dziewięćdziesiątych to były przecież słupy rdzy wystające z ziemi. Dziś Elka znów wozi tych, którzy zdecydują się właśnie tutaj być. Wozi wypoczywających. Właśnie tam z góry, kilka metrów nad ziemią można podziwiać to wszystko, co tutaj w parku udało się zrobić. A to przecież także park etnograficzny. Tam także udało się pozyskać gigantyczne unijne dofinansowanie, tak aby to, co śląskie, czyli kultura w czystej postaci mogła przetrwać. No i wreszcie ogród zoologiczny, także dofinansowany, tam ścieżka edukacyjna. Gigantyczne unijne pieniądze zostały tutaj wpompowane, ale kilka kilometrów dalej przecież tam także gigantyczna unijna inwestycja, czyli strefa kultury. Miliard dwieście milionów złotych na trzy gigantyczne obiekty. Wśród nich między innymi nowy gmach Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia, Centrum Kongresowe i wreszcie Muzeum Śląskie. W sumie ta siedmiolatka to siedem miliardów złotych, które zostały wpompowane w województwo śląskie. Krótkie podsumowanie, bo zaledwie trzyminutowe z całą pewnością tego nie oddadzą, ale przypomnijmy sobie raz jeszcze te dziesięć lat w skrócie.
Tu fala unijnych środków została dobrze wykorzystana, to zbiornik Pogoria w Dąbrowie Górniczej.
Teraz, co jest zrobione, jest bez porównania, jak wcześniej było.
Świętują niemal wszystkie miasta, bo wszystkie w ciągu dziesięciu lat poznały smak unijnego wsparcia.
Jesteśmy akurat w miejscu, w którym niedaleko mamy kolejkę Elkę, czyli coś, co zostało sfinansowane z funduszy europejskich. Słyszymy tramwaj, który jedzie po torach tramwajowych, które zostały zrewitalizowane za fundusze europejskie.
Unijne fundusze trafiają do szpitali, firm, szkół, muzeów czy na drogi. Takie tablice są już stałym elementem krajobrazu województwa.
Szkoda, że nie udało się w większym stopniu wykorzystać elementów poszerzających usługi w naszym regionie. Tego trochę brakuje. Wybudowaliśmy dużo elementów infrastruktury.
Dla przedsiębiorców na Śląsku, mimo że do zrobienia jest jeszcze wiele, dekada pod szyldem Unii była prawdziwą rewolucją. Wspomnieć tylko, że zniknęły biznesowe granice. Granice oczekiwań przekroczono nawet tam, gdzie dziesięć lat temu panował największy pesymizm.
W tym kraju były różne procesy, elektryfikacja wsi, kolektywizacja, ale żaden z tych procesów nie doprowadził do takiego unowocześnienia wsi, jakiego doprowadziło <clears throat> dziesięć lat obecności Polski w Unii Europejskiej.
Rolnikom Unia dała wiele, na działalność dotacje, na jajka stemple, a dla nich zabawki. Nie wszystkich jednak Bruksela do siebie przekonała, pojawiło się nieznane dotąd rozwarstwienie społeczne i emigracja zarobkowa.
Ten twardy zachodnioeuropejski kapitalizm w dużym stopniu rozczarował wielu Polaków. Polacy oczekiwali bowiem z, no, zbyt dużo często z Unii. Nie wyrzekli się tej sprawiedliwości społecznej.
Między innymi dlatego oczekiwania wobec Unii są bardzo duże. Niewykluczone, że te dziesięć lat można było wykorzystać lepiej. Ważniejsze jednak, jak wykorzystane zostaną kolejne lata.
Jest teraz pytanie, w jaki sposób będziemy chcieli wykorzystać naszą szansę. Po pierwsze, aby być bardziej obecnymi we władzach Unii Europejskiej, jak bardzo będziemy chcieli rozbudować nasz aparat urzędniczy na szczeblu europejskim.
Tym bardziej, że nie wszystkie decyzje, jakie zapadają tu, muszą się podobać tu.
Dużo mówi się ostatnio o tym, że kraje Unii Europejskiej muszą się uniezależnić od surowców energetycznych z Rosji i coś w tym jest, tylko że Unia do tej pory dużo czasu poświęcała na debatę na ten temat.
Zwłaszcza temat górnictwa i postanowień pakietu klimatycznego budzi wielkie zastrzeżenia, tym bardziej, że dotkliwie dotknąć może polskiej gospodarki. W rozpoczynającej się dekadzie ważne będą zagadnienia związane z energetycznym bezpieczeństwem i polityką wschodnią Unii. Mimo mankamentów bilans Polski jest jednak dodatni. Dzięki unijnym środkom udało się przecież rozwinąć to, co w cywilizowanym państwie powinno być rozwinięte. Paweł Matyja, Aktualności.
Dekada Polski w Unii to tysiące inwestycji i miliardy złotych. Przez ostatnie dwa tygodnie widzowie T V P Regionalnej i internauci głosowali na najciekawszą inwestycję zrealizowaną z funduszy unijnych. W czołówce niestety nie ma śląskiego akcentu, ale widzowie wskazali, które śląskie inwestycje spodobały się najbardziej.
Ale się zmieniło.
Ale właśnie fantastyczne wezwanie. Takie było hasło tego plebiscytu i państwo, nasi widzowie, a także internauci głosowali na takie projekty z osiemdziesięciu, które wybraliśmy, które najbardziej się państwu podobały, które zwróciły uwagę. dwadzieścia cztery tysiące głosów zostało oddanych.
Z czego najwięcej głosów otrzymało Centrum Tradycji i Turystyki Gór Świętokrzyskich. Na podium znalazły się także inwestycje z Zamościa i Łodzi. W województwie śląskim widzowie najwyżej ocenili Centrum Informacji Naukowej i Bibliotekę Akademicką w Katowicach. Doceniono także przebudowę Laboratorium Technologicznego Pracowni Sztucznego Serca oraz kontynuację budowy drogowej trasy średnicowej. Unijny bilans zysków i strat na Śląsku jeszcze dziś w rozmowie z doktor Małgorzatą Myśliwiec z Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu Śląskiego. Gość aktualności jak zwykle po głównym wydaniu naszego programu. Polecam i zapraszam. Święto Pracy coraz częściej znane jest z podręczników do historii, ale są jeszcze miejsca, gdzie się święci pierwszego maja. Pochód i parada przeszły przez Sosnowiec. Inne miasta świętowały zdecydowanie skromniej. Na majówkę z ludem pracującym i wypoczywającym wyruszył Wojciech Bularz.
Tu pochody pierwszomajowe traktuje się bardzo poważnie. Dla państwa Grzegorczyków święto pracy jest może świecką tradycją, ale na pewno nie nową.
My są czterdzieści sześć lat po ślubie, tak chodzimy cały czas. Chcemy, żeby było lepiej, nie? Żeby nie było gorzej, żeby każdy młody miał pracę.
Choćby to była praca w święto pracy.
Jeden z takich dni, gdzie można, gdzie można zarobić dla siebie lepsze pieniążki troszeczkę we własnym zakresie, także proszę bardzo. Także myślę, że tak, że można.
W sosnowieckim pochodzie poszły tłumy, ale niewiele było wśród nich młodych osób.
No parę osób jest, ale młodzi ludzie raczej nie celebrują tego tak jak kiedyś. Kiedyś to byli zmuszani do tego i tak dalej. A teraz to już jest po prostu przychodzą głównie, żeby piwa się napić, żeby na stragany przyjść tutaj.
Znacznie skromniej wyglądały obchody pierwszego maja w Katowicach, gdzie działacze lewicy spotkali się przed pomnikiem Powstań Śląskich.
Co roku coraz mniej ludzi przychodzi i to jest wina właśnie mediów, że nie nagłaśniają, gospodarzy miasta, nie ma imprez, no po prostu zanika to. A to jest święto wszystkich, i robotników, i prezesów, i dyrektorów.
Siła przyzwyczajenia, mówią mieszkańcy Częstochowy, którzy jak każdego roku przyszli na obchody pierwszomajowe.
To święto jest ogólnoświatowe. Świętują nie tylko Polacy, Amerykanie, ale i cała zachodnia, wschodnia Europa, Azja i tak dalej. Uważam, że to jest tradycja, a tradycję powinno się pielęgnować i szanować.
Jednak to od młodych będzie zależało, czy pierwszego maja będzie świętem, które się obchodzi, czy świętem, które nie obchodzi nikogo. Wojciech Bularz, Aktualności.
W Katowicach nietypowy, choć organizowany od lat pochód ludzi bez pracy i dachu nad głową. W dorocznym marszu przeciwko dyskryminacji i nierówności przeszło prawie pół tysiąca osób. Pochód potrzebujących pomocy zorganizowało Towarzystwo Charytatywne.
Pieniędzy nie ma, nie ma co jeść, a tu tak jeszcze coś trochę dają i wie pan, o co chodzi, żeby człowiek z głodu nie umarł. Ludzie po prostu się ratują, a mogą, żeby z, z głodu nie umarli, nie?
Mało kto się interesuje tym, oprócz pana Brennera, nie? A tak to raczej każdy oko albo przymyka, albo odwraca się w drugą stronę, nie? Od, od tych osób, którzy potrzebują naprawdę pomocy.
Obudzę się rano i znowu ta myśl, żeby jeszcze ten dzień jakoś przetrwać, nie? Co można tu więcej gadać, no.
Kiedyś coś pracowałem, miałem wszystko, nie musiałem tu przyjść, nie? No ale teraz jestem w potrzebie i przychodzę, nie? I dziękuję temu panu, że mnie przyjmie.
Ci bogaci już mają za dużo, biedni mają już za mało, ale proszę zauważyć, że, że morale tych posiadaczy, tych, tych po prostu bogatych, no jest bardzo niskiej klasy, nie jest ruszone. Te osoby nie są w swoim sumieniu jakby zobligowane do tego, żeby pomagać.
Teraz miejsce, w którym nie da się jeździć na gapę. Żory są pierwszym miastem w kraju, które wprowadziło bezpłatną komunikację miejską dla wszystkich pasażerów. Nie będzie już kasowników ani kontrolerów biletów. Za darmo może jeździć każdy, bez żadnych ograniczeń.
Cudownie, cudownie. Całą trasę przejechałyśmy, bo y, mała jest fanką autobusu. Ile pani zapłaciła za bilet? Zero. Zgodnie z obietnicą.
Dużo pracy włożyliśmy, żeby przygotować dobre linie. W przetargu zażądaliśmy nowych autobusów z klimatyzacją, dopasowanych wielkością do naszych potrzeb. Dzięki temu mamy bardzo dobrą cenę i wcale nie będziemy płacić więcej, a ludzie będą mogli jeździć bez biletów i będzie więcej kursów.
Darmowa komunikacja ma kosztować ponad dwa miliony złotych. Pierwsze darmowe autobusy wyjechały na drogi już o piątej rano. Nowe, klimatyzowane, specjalnie oznakowane pojazdy będą jeździły w sześciu kierunkach. Urzędnicy liczą, że dzięki temu wielu mieszkańców przesiądzie się z prywatnych samochodów do autobusów, co zmniejszy hałas i emisję spalin.
Dłuższa kolejka górska, zjeżdżalnia wodna i latający Holender to nowe menu Śląskiego Wesołego Miasteczka. dwadzieścia sześć urządzeń sprowadzonych z duńskiego parku rozrywki w tym sezonie ma przewrócić w żołądku i zamieszać w głowie gościom chorzowskiego Luna Parku. Po latach remontów znów działają popularne filiżanki. Oficjalnie sezon ruszy pierwszego czerwca, ale każdy kolejny weekend maja Wesołe Miasteczko będzie otwarte dla klientów. Czy nowe karuzele nakręcą biznes? Sprawdzał Jakub Zegadło.
Pierwszy maja w Śląskim Luna Parku i pierwsza niespodzianka już u bram. Frekwencja tak jak pogoda dopisuje, ale kolejka może ostudzić apetyt. Chyba że trafi na ludzi głodnych wrażeń, którym zapał do zabawy podsycają wspomnienia.
To był szał, przebój, a teraz już niestety troszeczkę więcej adrenaliny trzeba i spodziewamy się e, innych atrakcji. Szkoda, że samoloty dzisiaj są zamknięte, bo to też pamiętamy z dzieciństwa, ale są inne. Spróbujemy wszystkich na pewno.
Na przystawkę cyklodrom, czyli jedna z nowych atrakcji sprowadzonych z Danii, polecana ludziom o silnych nogach. Choć na kolejne pozycje z duńskiego menu trzeba będzie poczekać do czerwca, to ten magnes już działa.
Z naszych stron wszystko w górę jedzie, także myśmy postanowili na Śląsk.
Czyli tak w drugą stronę właściwie.
W drugą stronę.
Wycieczka pod prąd i ucieczka do wspomnień zaklętych w starych karuzelach.
Pamiętam, bo ze swoimi dziećmi tu przyjeżdżałem. To były jeszcze stare, dobre czasy. Niestety. To się już nie powtórzy.
Główne danie tego dnia to propozycja co prawda odgrzewana, ale wciąż atrakcyjna.
Ekstremalne takie atrakcje lubisz. Najbardziej rozrywkowa śląska zastawa ma być głównym daniem nowego menu chorzowskiego Luna Parku. Filiżanki znów się kręcą, by tak jak przed laty nakręcić biznes i przyciągać klientów.
Przyciągać ma też cena majowych karnetów. W weekendy to trzydzieści pięć złotych. W tej cenie nie tylko rodzinna rozrywka.
Mamy również urządzenia ekstremalne. Do tego w karnecie Extreme, który jest o dziesięć złotych droższy, są te cztery najbardziej ekstremalne urządzenia Śląskiego Wesołego Miasteczka, czyli Mix Machine, Circus Hopala, Skyflyer i Flick Flack.
Nowa kolejka górska, zjeżdżalnia wodna i latający Holender pojawią się, ale dopiero w czerwcu. Wtedy kręcić będzie się razem dziesięć nowych urządzeń i nakręcać interes.
Planujemy, że w przeciągu najbliższych pięciu lat, e, przy oczywiście ciągłym inwestowaniu w, w Śląski Luna Park, ta inwestycja będzie miała szansę się zwrócić.
Nowy sprzęt kosztował prawie dwa miliony złotych, ale by doposażyć Śląski Luna Park, duński najpierw musiał zostać zamknięty. Ot taki rozrywkowy demobil. Jakub Zegadło, Aktualności.
Mają nie więcej niż dziesięć lat i spokojnie mogą o sobie po- powiedzieć, że Unię znają od urodzenia. Na koniec aktualności nieco inne spojrzenie na europejską wspólnotę. Co daje nam członkostwo, czym jest Unia i kto ją tworzy? Oto najmłodszych Europejczyków pytał Szymon Oślizło.
Oda do radości Ludwika Beethovena, tak?
Tego dnia, który dał radość wielu Polakom, pamiętać nie mogą.
Co dało nam wejście do Unii Europejskiej?
Do Unii weszli w pieluchach, ale mimo swojego młodego wieku ich wiedza o wspólnocie już nie raczkuje.
Składa się z dwudziestu ośmiu państw. Polska weszła w związek w dwa tysiące czwartym roku.
Czyli w roku narodzin katowickich trzecioklasistów. W szkole nie mają jeszcze historii i geografii, ale europejskie tematy na lekcjach to standard unijny.
Już powiedz mi, jaki jest symbol Unii, jak flaga Unii Europejskiej wygląda?
Jest nie, ma niebieskie tło i dwanaście złotych gwiazdek.
Symbole mają opanowane, kraje członkowskie wymieniają jeszcze z lekkim zająknięciem.
Rumunia, Hiszpania, Polska.
Czasem zdarzy się, że i nazwisko unijnego dygnitarza przekręcą.
Jest Jerzy Guzek był...
Buzek, Buzek, B, jak Belgia.
Ale jak przystało na europejski rocznik, zalet integracji widzą wiele.
Możemy podróżować bez paszportów do krajów Unii Europejskiej.
Mój tata pracuje jako kierowca i może szybciej wrócić do domu.
A do tego wracają także pieniądze, które do Unii jako kraj wpłacamy. Słusznie zauważa dziesięcioletnia Olga z Częstochowy.
Przykładowo mnóstwo budynków nauki, ja przykładowo Centrum Nauki Kopernik, no i w ogóle. Przedtem Polska była całkowitą białą plamą przy, przy tym. Po prostu jest super, że jesteśmy w Unii Europejskiej.
Tę obecność widać także w szkole.
Mamy zajęcia, na przykład naukę języka rosyjskiego albo dodatkową matematykę, informatykę. Różne mamy zajęcia w szkole. I w szkole nam na przykład nowe materace mamy.
Są materace, dzieci upadku Unii nie wieszczą.
Moim zdaniem Polska, jak jest w Unii, to się rozwija, lepiej jest.
Nie wiadomo, jak ten euroentuzjazm za następne dziesięć lat będzie się rozwijał. Na pewno z taką wiedzą młodych Europejczyków europrzyszłość rysuje się kolorowo.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Szymon Oślizło, Aktualności.
Jeszcze informacja dla komitetów wyborczych. Do piątego maja Telewizja Katowice przyjmuje wnioski o przydział nieodpłatnego czasu antenowego. Składać muszą je osobiście pełnomocnicy komitetów w Telewizyjnym Centrum Wyborczym w oddziale Telewizji Polskiej w Katowicach przy ulicy Telewizyjnej jeden w pokoju sto dwadzieścia trzy. Wnioski powinny zawierać nazwę komitetu, dane pełnomocnika i kopię protokołu rejestracji kandydatów. Zebranie informacyjne oraz losowanie kolejności spotów odbędzie się siódmego maja o godzinie dwunastej. I to już wszystko w aktualnościach. Za chwilę rozmowa z naszym gościem o plusach i minusach członkostwa Polski w Unii opowie doktor Małgorzata Myśliwiec z Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu Śląskiego. Zapraszam po krótkiej przerwie.